Udeźcie dzwony potężne, Uwierzcie w serca swe mężne, Ufajcie w bramę niebieską, Bastion przed bestią. Zawitajże królowo, w Słońca blasku, Wieniec ponad twoją głową, Z gwiazd że Zawitajże królowo, W blasku słońca, Zostań z nami, zostań z nami, Aż do końca. Wykrzeszcie z siebie chęć chęci, Dostrzeżcie, to widzą święci, Prawdę i piękno i dobro, najczystsze z obron. że królowo, w słońca blasku, Wieniec ponad twoją głową z gwiazd dwunastu. Zawitajże królowo, w blasku słońca, Zostań z nami, zostań z nami aż do końca. Podnieście strapione głowy, pobierzcie do Częstochowy, gdzie swoje zginają karki i niedowiarki. Zawitaj, że królowo słońca blasku, wieniec ponad Twoją głową, zwiast dwunastu. Zawitaj, że królowo w blasku słońca, zostań z nami, zostań z nami aż do końca. Zawitaj, że królowo słońca blasku Wieniec ponad twoją głową z gwiazd dwunastu Zawitaj, królowo w blasku słońca Zostań z nami, zostań z nami aż do końca Zawitaj, że królowo słońca blasku Wieniec ponad twoją głową z gwiazd dwunastu Zawitaj, królowo w blasku słońca Zostań z nami, zostań z nami aż do końca.